W poprzedniej prezentacji pokazałem Wam, jak modelować złożone kształty w wykorzystaniu Fusion 360, ale Fusion 360 to jest nie tylko modelowanie kształtów, ale też modelowanie części. Zobaczcie, za pomocą narzędzi, które są podobne do modelowania, dostępne podobne jak w Inventorze, możecie zamodelować całe części, zespoły, całe swoje projekty. Zobaczcie, że taki element, który tutaj w tym momencie mam, oczywiście możemy w dowolny sposób jak gdyby jeszcze modyfikować. Tutaj program Fusion 360 trzyma całą historię po prostu tworzenia waszych projektów. Oczywiście tą historię możecie włączać lub wyłączać, to od was zależy, czy chcecie ją trzymać. I zobaczcie, mogę w każdej chwili cofnąć się z tworzeniem historii, na przykład do tego momentu, gdy została wykonana obudowa. W każdej chwili możemy cofnąć się, jak gdyby, znaczy wyedytować dany element. Tak w tym momencie wszedłem w edycję konstrukcji właśnie tej powierzchniowej. Dokonam edycji, na przykład przez dodanie, czy powiedzmy zmodyfikowanie tutaj rozszerzenia tych elementów. Być może będziemy chcieli coś tutaj jeszcze jakąś inną wprowadzić zmianę. Być może chcielibyśmy, żeby ten punkt był też w innym miejscu umieszczony na tej naszej konstrukcji. Możemy te elementy w dowolny sposób tutaj jeszcze nadal modyfikować. I oczywiście, gdy zakończę modelowanie tej części i przywrócę moją historię tworzenia, zobaczcie, program automatycznie wszystkie zmiany, które wprowadziłem na tym etapie, no po prostu nam tutaj je odtwarza. No dobrze. Ta obudowa została dalej zrobiona po prostu poprzez pogrubienie elementów, dane pewne elementy zostały inne konstrukcyjne do tej obudowy tej wycinarki. A my spróbujemy w tym momencie dalej pracować na elementach. Spróbuję wykorzystać znowuż zbiory wskazań. Wyłączę może widoczność geometrii, zostawię sobie tylko widoczność mojej obudowy. I zobaczcie, chcielibyśmy tutaj zaprojektować na przykład otwory chłodzące. Jak to zrobimy? Zobaczcie, wybieram opcję zakładania nowego szkicu, wskazuję płaszczyznę i na tej płaszczyźnie będę chciał w tym momencie naszkicować zarys wyglądu tych moich otworów. Załóżmy, że te otwory będą miały po 15 mm długości. W tym momencie mam możliwość, zobaczcie, projektowania już pod kątem, powiedzmy, odpowiedni sposób poprzez podanie wartości, czy jesteśmy w pełni parametryczni, musimy tylko podać położenie naszego elementu. No i zamkniemy nasz otwór wentylacyjny, może w drugą stronę też dajmy 15 mm i zamkniemy szkic. Postawię w tym momencie na zamknięty element. Co dalej moglibyśmy zrobić? Możemy jeszcze na przykład dorysować jeszcze jeden element, jeszcze jedną linię. Spróbuję w tym momencie taką linię utworzyć wyciągniętą pod kątem. Ta linia będzie mi potrzebna za chwileczkę.
jako linia konstrukcyjna, więc mogę przekształcić, zobaczcie, już na tym etapie w element konstrukcyjny. I taki element konstrukcyjny już widzimy został przez program utworzony. No dobrze, kolejny krok, no możemy skorzystać z funkcji takich dalej edycyjnych, jak chociażby mamy do dyspozycji szyki, szyk prostokątny, więc mogę zaznaczyć geometrię, którą chciałbym, żeby została poszerzona. Za pomocą manipulatorów mogę w wygodny sposób definiować ilość wystąpień. Załóżmy, że chciałbym, żeby były dwa wystąpienia. Odstęp między elementami niech będzie na przykład na poziomie może 25 mm. Takie parametry możemy zdefiniować. No i pierwsze wystąpienie zostało zrobione. Być może będziemy chcieli takich szyków mieć więcej, więc może wystąpień więcej tych otworów, więc skorzystam jeszcze raz z funkcji szyku prostokątnego. Zaznaczam geometrię, wybieram nowy kierunek, tym razem wykorzystam tą moją powierzchnię, tę krzywą konstrukcyjną, no i dokonamy odpowiedniego w tym momencie dodania elementów. Chciałbym, żeby tak naprawdę tych elementów było znacznie więcej, około 10, więc mogę, zobaczcie, przesuwając ten znacznik tutaj, mogę w swobodny sposób dodać kolejne elementy w mojej geometrii, na przykład 10 elementów w tym miejscu jest. Mogę też na tym etapie, zobaczcie, zaznaczyć sobie w wygodny sposób, które z elementy z szyku powinny być generowane. No i w tym momencie mam, zobaczcie, po chwili elementy wygenerowane. Kończę szkicowanie i mogę przystąpić, zobaczcie, narzędzia podobne jak w Inventorze. Jeżeli znacie Inventora, możecie też tu się szybko odnaleźć narzędzia wyciągnięcia i zaznaczam, że chciałbym, żeby w tym momencie te wszystkie elementy otworów wentylacyjnych były generowane w moim elemencie poprzez operację wycięcia i dajmy opcję przez całą objętość. I po chwili, zobaczcie, program nam w tym momencie pokaże, jak elementy zostaną wycięte, nasze szkice, z tym, że jeszcze musimy wybrać nie dystans, tylko przez całą objętość i oczywiście w dwie strony. I w tym momencie program nam wygenerował, zobaczcie, wycięcia w obu stronach, po obu stronach tej naszej geometrii. Mamy otwory wentylacyjne, powiedzmy, w tym momencie wygenerowane. Być może będziemy potrzebowali jakieś elementy wzmocnienia. W tym momencie znowu zdefiniuję nową płaszczyznę szkicowania. Wybieram opcję, że będę chciał znowu rysować po prostu linię. Wybierzemy może to sobie z menu i załóżmy, że pierwszy element ożebrowania czy wzmocnienia będzie generowany, narysowany w tym miejscu. Drugi element naszkicujemy sobie W tym miejscu i trzeci, zobaczcie, program też podpowiada nam, jak poprowadzić taką geometrię, więc możemy w łatwy sposób takie elementy naszkicować. Kolejny krok, no to w tym momencie wymiarowanie. Spróbujemy odpowiednio spozycjonować nasze elementy na naszej geometrii. Wskażemy, że te elementy, powiedzmy, powinny być od odległości 30 mm od siebie, jeden i drugi. Czyli mamy dostęp do parametrycznego modelowania. Jak widzicie, możemy w swobodny sposób kształtować naszą geometrię. Zakończę szkicowanie i teraz wybieram opcję chociażby tworzenia tak zwanego siatki webowej, czyli po prostu ożebrowania ze szkicu. Definiuję, powiedzmy, wielkość naszego elementu, czyli ożebrowania, podaję wartość i taki element zostaje przez program utworzony. Gdybyśmy chcieli jeszcze zamodelować kolejne jakieś fragmenty geometrii, oczywiście możemy znowu utworzyć płaszczyznę szkicowania na naszym elemencie, wybrać opcję chociażby rysowania prostokąta, prostokąt, który będzie miał odpowiednie wymiary, czyli znowu wchodzę w opcję wymiarowania. Załóżmy, że stąd do górnej krawędzi tego naszego elementu będę chciał wymiarować. Na przykład niech tu będzie z 15 mm. Dajmy tutaj może kolejny wymiar dla naszego elementu, czyli powiedzmy tutaj ten element wymiarujemy sobie na 25. No i mam w tym momencie element naszkicowany, a może jeszcze damy tylko grubość jego i będzie z 10 mm, w pełni wymiarowany szkic. No i możemy dalej wykonać operację chociażby wyciągnięcia. Wybieram opcję wyciągnięcia, zobaczcie, z wycięciem. Mogę zaznaczyć, że chciałbym, żeby tak naprawdę było to do wskazanej ścianki wyciągnięcie i program automatycznie takie wyciągnięcie nam generuje. Ciekawą inną funkcjonalnością jest to, że mam możliwość zdefiniowania chociażby tak zwanych zaokrągleń sterowanych regułami. Na czym to polega? Zobaczcie, mogę zaznaczyć w tym momencie zarówno moje ożebrowanie, jak i też to wyciągnięcie i powiedzieć, że wszystkie te elementy powinny być zaokrąglone z promieniem na przykład 1 mm. Jedno kliknięcie i zobaczcie, wszystkie elementy, które wskazałem, automatycznie przez program zostają w odpowiedni sposób zaokrąglone. No dobrze, mam w tym momencie te elementy zdefiniowane. Być może przydałoby się jeszcze zajrzeć do naszej geometrii, w jakiś sposób jeszcze ją zmodyfikować. Ale to, co możemy zrobić, to możemy na przykład dzielić ścianki. Spróbujmy zatem wygenerować, mam tutaj specjalne takie szkice przygotowane.
I te szkice wykorzystam do podziału ścianek. Wybieram opcję podziału ścianki. Wybieram ścianki, które mają brać udział w podziale. Wybieram krawędź do podziału. Zobaczcie, ona automatycznie nam odpowiedni podział generuje. Jeszcze raz włączymy sobie taką funkcjonalność. Będę chciał zrobić dokładnie to samo z drugiej strony, czyli spróbujemy powtórzyć polecenie. I powiedzmy tak, to są ścianki, które powinny zostać podzielone, a to jest krawędź, która nam w odpowiedni sposób te kształty podzieli. I zobaczcie, takie podziały zostały zrobione. Co to nam daje? No możemy na przykład dzięki temu, zobaczcie, wybrać opcję kolorystyczną. Wybieram sobie Appearances i zobaczcie, być może będę chciał, żeby tutaj ten nasz element miał odpowiednio inne kolory. Wybieram w tym momencie, zobaczcie, opcję, która pozwala mi na przykład, nie wiem, zaznaczyć całe zestawy powierzchni. Przeciągam, no i mam geometrię zdefiniowaną, tak? Czyli powiedzmy jakieś materiały kolorystyczne już przypisane, tak żeby one odpowiadały powiedzmy no, zamiarom po prostu projektanta. No dobrze, ten element mamy w tym momencie już zaprojektowany. Co moglibyśmy dalej zrobić? Mamy to zrobione, to zrobione. Włączmy sobie widoczność pozostałych komponentów. Czyli znowu wchodzę w opcję tutaj wskazania, zbiór wskazań, wszystkie pozostałe elementy. Wybieram pokaż mi. No dobrze, mamy elementy tutaj, zobaczcie, już zamocowane. Przydałoby się w tym momencie w jakiś sposób ten zespół zdefiniować. Zanim to jeszcze zrobię, zobaczcie, chciałem pokazać, że w tej chwili nasza obudowa jest zdefiniowana jako po prostu bryła. Ona w rzeczywistości powinna być komponentem. Żeby przekształcić bryłę w komponent, wystarczy tak naprawdę wybrać opcję przekształć komponent, zrób z komponentu bryłę. I w tym momencie program automatycznie przenosi nam definicję tej bryły do definicji komponentu. I tu możemy na przykład nazwać ją obudowa. I element został w tym momencie zdefiniowany. Kolejny krok tak naprawdę, zobaczcie, mamy tutaj mechanizm. Mechanizm, który został w jakiś sposób tutaj, nie wiem, być może zaimportowany z innego systemu kadowskiego. Chcielibyśmy, żeby on tutaj no, zaczął nam w jakiś sposób działać. No ale w tej chwili, zobaczcie, żadne wiązania nie są tu przypisane. Możemy we Fusionie korzystać z narzędzi typu połączenia, tak jak w Inventorze. Natomiast ciekawszym rozwiązaniem, które mi się bardzo podoba akurat, szkoda, że nie ma go w Inventorze, jest opcja wykorzystaj, zrób wiązanie z tego, co jest. Można by tak po prostu przetłumaczyć. Czyli mówię tak, że ten komponent oraz ten komponent są tak naprawdę ze sobą związane, ale nie wiązaniem stałym, tylko wiązaniem obrotowym. Wystarczy zdefiniować środek obrotu i zobaczcie, co się dzieje. Ten element już w tym momencie nam tutaj się zaczyna obracać.
Ale widzimy tak naprawdę te dwa elementy są połączone. Tutaj mam pierścień osadczy. Ten pierścień osadczy powinien należeć do grupy, jak powiedzmy tego, w której znajduje się ten mały trzpień, wałeczek i to koło. Mamy możliwość bardzo szybkiego też wiązania elementów ze sobą w jedną grupę za pomocą tworzenia grup sztywnych. Co to oznacza? Możemy na przykład w tym momencie powiedzieć tak, że ten element, ten element oraz oczywiście ta podkładka, ten pierścień osadczy mają tworzyć jedną grupę. I zobaczcie, one w tym momencie już się razem ruszają. Dzięki temu możemy na przykład skorzystać znowu z funkcji wykorzystania istniejącego wiązania, połączenia, czyli mówimy, że ten element oraz oczywiście ten element ze środkiem obrotu tutaj ma być po prostu zdefiniowany. No i mam już kolejny element zdefiniowany. Zobaczcie, on tutaj nam się to już zaczyna ruszać. Podobnie zrobimy sobie tutaj, czyli zdefiniujemy połączenie między tym elementem oraz tym elementem. Oczywiście środek obrotu jest w tym miejscu i kolejny element nam się porusza. Piła, no, działa, to jest ruch posuwisto-zwrotny, tak, czyli musimy zdefiniować jeszcze jedno wiązanie. Wybieram w tym momencie znowuż istniejące, czyli mówimy, że między tym elementem, oczywiście wybieram opcję slider, a oczywiście drugą geometrią będzie chociażby ta geometria. Definiujemy skok i w tym momencie, zobaczcie, kolejne wiązanie zostało utworzone. Co nam to daje? Zobaczcie, mogę w tym momencie ręcznie zacząć uruchamiać tą moją piłkę, ale mogę też tak naprawdę odnaleźć wiązania, z których korzystałem. One też są zapamiętywane w przeglądarce. To są te nasze wiązania i wiązanie, które tutaj utworzyliśmy na początku, to było chyba to. Możemy w każdej chwili też wybrać opcję animuj wiązanie, tak? Czyli mówię opcję animate joint. A może nie tak, tylko bierzmy animuj model. I zobaczcie, w tym momencie program automatycznie wszystkie wiązania ciągnie nam, nie musimy nic definiować. Automatycznie możemy zobaczyć, jak dany mechanizm będzie w naszym modelu działał. No dobrze. Kolejnym elementem tak naprawdę budowy takiego zespołu no też jest dodawanie kolejnych komponentów. Często korzystamy tutaj z komponentów być może takich jak elementy biblioteczne. Ja może wyłączę obudowę. Zobaczcie, chcielibyśmy tutaj za pomocą śrubek przykręcić nasz element. W jaki sposób śrubkę w tym momencie tutaj sprowadzić do naszego, do Fusiona? Moglibyśmy ją narysować, ale zobaczcie, mamy też w Fusionie wbudowane narzędzie, które łączy nas z zewnętrzną biblioteką dostawców śrub. I zobaczcie, wybieram odpowiedni rodzaj śrubki, wybieram standard metryczny, wybieram rozmiar tej śruby, wybieram jej długość, wybieram na przykład materiał, z której została wykonana i zobaczcie, program nam zwraca od razu w formie takiego okna informacje o wszystkich dostępnych tego typu śrubach. Załóżmy, że nas interesuje tego typu śrubka. Mogę od razu na tym etapie dokonać zamówienia, ale my potrzebujemy model 3D, więc wybieram opcję modelu 3D.
I zobaczcie, tu mam program, pokazuje nam w tym momencie, jaki jest wygląd, jakie wymiary są tej śrubki, ale mamy też możliwość, jeżeli sobie to trochę powiększymy okno, odnalezienia opcji pobranie. Zobaczcie, mogę w formacie step zapisać model. Ten model od razu z tej strony jak gdyby internetowej zostaje pobrany do Fusiona. Zobaczcie, on w tym momencie za chwileczkę zostanie załadowany, już jest w tym momencie wstawiony. No i teraz za pomocą typowych wiązań jesteśmy w stanie ten element po prostu zamocować. Mówimy, że ten element powinien być nie sliderem, oczywiście tylko połączenie obrotowe powinien być po prostu zamocowany w tym miejscu. I po chwili śrubka została zdefiniowana. Na tym etapie też mamy narzędzia takie jak chociażby generowanie szyków, szyk prostokątny. Z komponentów wybieram komponent, wybieramy kierunki, czyli kierunek pierwszy, kierunek drugi. No i w tym momencie to, co musimy zrobić ewentualnie, to zdefiniować po prostu ilość powieleń. I tu podobne narzędzia pomocnicze dla użytkownika, które pozwalają mu dobrać odpowiednie parametry takich powieleń. Oczywiście tutaj będziemy chcieli mieć odległość wygenerowaną na poziomie, jesteśmy 48,5, jeśli dobrze pamiętam, ale możemy oczywiście tu sobie taki parametr, jeżeli nie wiemy, jak jest odległość, po prostu zmierzyć. Możemy powiedzieć, że chcielibyśmy zmierzyć odległość, jeszcze raz wybierzmy opcję pomiaru, między tym punktem a środkiem. Mamy automatycznie pomiar zdefiniowany. A, źle wskazałem oczywiście środek, ale spróbujmy w tym momencie w odpowiedni sposób zdefiniować elementy. Może przełączmy się na drugą naszą opcję. Tutaj będziemy mieli 28, jeśli dobrze pamiętam, elementów i tutaj było 46, będziemy mieli 46,5. Ok. Mam w tym momencie pomiary, powiedzmy elementy ze sobą połączone. No i w ten sposób możemy nasz element tutaj w odpowiedni sposób zobaczyć w całości. Co jeszcze dostępnego jest w Fusionie? Mamy jeszcze narzędzie, zobaczcie, poza modelowaniem powierzchniowym i bryłowym, mamy też narzędzia dotyczące renderingu. Zobaczcie, w tym momencie przełączę się w tryb renderingu. Mam w tym momencie, zobaczcie, możliwość tutaj zdefiniowania, no, chociażby krajobrazu, jakim będzie nasz rendering robiony. Robić to wszystko w setupie. Zobaczcie, mam tutaj do dyspozycji tak parametry kamery, które możemy sobie wykorzystać. Możemy na przykład ogniskową sobie zdefiniować, ewentualnie, jeżeli chcemy, żeby ten nasz model był troszkę bardziej ekspresyjnie tu zaprezentowany. Ekspozycję możemy też zdefiniować. Możemy ustawić, powiedzmy, jasność środowiska. Możemy też zdefiniować sobie inne środowisko. Mogą to być ogólne, ale mogą być też jakieś krajobrazy. W ten sposób możemy zdefiniować odpowiednie parametry do naszego modelu. No i na koniec możemy tak naprawdę wziąć, uruchomić dwa tryby renderowania. Mamy rendering chmurowy. Zobaczcie, w tym momencie możemy dokonać tych renderingów, ustawić sobie parametry tak, żeby ten render został zrobiony w chmurze, nie na naszym lokalnym komputerze. Oczywiście w tym momencie wybieramy parametry, z jakich chcielibyśmy, żeby w jakiej jakości taki obraz chcielibyśmy, żeby był wygenerowany. Możemy ustawić sobie tryb, czy rozmiar ekranu, czy to ma być lokalnie cieniowane, czy to ma być renderowane w chmurze, jakość jaka ma być zdefiniowana i oczywiście ile to będzie nas kosztowało kredytów. Jeżeli chcemy, możemy oczywiście też wybrać klasyczną metodę renderowania bezpośrednio w oknie i w tym momencie program automatycznie przystępuje do renderingu po prostu chmurowego, lokalnego, wykorzystując te parametry, które ustawiliśmy. Oczywiście mamy do wyboru opcję szybką, normalną i zaawansowaną. Ta zaawansowana będzie najdłużej trwała, ale daje nam po prostu najlepszej jakości efekty. To tyle chciałem Wam pokazać w tej kolejnej z części prezentacji Fusiona. Została nam jeszcze jedna, ostatnia, którą zaprezentuję w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo za uwagę, no i zapraszam na kolejną prezentację.